Ciekawostki o oceanach i ich głębinach. Podstawowe informacje o oceanach. Oceany pokrywają 71% powierzchni Ziemi i zawierają 97% jej wody. Ocean Spokojny zajmuje 30% całkowitej powierzchni Ziemi. Najgłębsze miejsca na Ziemi. Rów Mariański to najgłębsze miejsce na Ziemi, 10 984 metrów. Ciśnienie na dnie rowu Mariańskiego wynosi ponad 1000 razy więcej niż na powierzchni. Ekosystemy głębinowe. Organizmy głębinowe emitują światło dzięki bioluminescencji. Hydrotermalne kominy podgrzewają wodę do 400 stopni Celsjusza, umożliwiając życie w ekstremalnych warunkach. Zjawiska i tajemnice. Martwe strefy to obszary o niskim poziomie tlenu, niemal pozbawione życia. W głębinach występują fale internalne o wysokości do 200 metrów. Zasoby oceanów. Na dnie znajdują się cenne metale, takie jak mangan, kobalt i nikiel. Oceany mogą być źródłem energii termicznej dzięki różnicom temperatur. Oceaniczne prądy i ich wpływ. Prąd zatokowy transportuje ciepłą wodę do Europy, wpływając na klimat. Głębinowa cyrkulacja termohalinowa napędza globalne ruchy wód. Oceaniczne odkrycia. Wielka Rafa Koralowa to największa żywa struktura na Ziemi. W głębinach kryją się ogromne kałamarnice osiągające do 14 metrów. W oceanach spoczywa ponad 3 miliony wraków statków. Interesujące fakty historyczne. W 1960 roku batyskaf Trieste dotarł na dno rowu Mariańskiego. Więcej ludzi było na Księżycu niż w Challenger Deep. Zmiany klimatyczne i oceany. Oceany pochłaniają 25% co przyczynia się do zakwaszenia wód. Topnienie lodowców powoduje podnoszenie poziomu mórz. Oceaniczne rekordy. Największa zmierzona fala miała 32,3 metra. Płetwal błękitny to największe zwierzę w historii. Zagadkowe obszary oceaniczne. Bermudzki Trójkąt to tajemniczy obszar, gdzie zaginęły setki statków i samolotów. Oceany kryją więcej gór niż lądowa powierzchnia Ziemi. To bardziej kompaktowa wersja. Czy mam coś jeszcze zmodyfikować?